Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę, tak jak obiecałam, z ogłoszeniem wyników naszego konkursu. Zobaczymy, do jakich dwóch osób te dwie talie, które widzimy przed oczami, powędrują. Moi drodzy, powiem w ten sposób. To było bardzo trudne zadanie. Ja się nawet nie spodziewałam, że tak trudno jest właśnie wybrać tylko i wyłącznie dwie osoby, komentarze dwóch osób, spośród tak dużej ilości naprawdę treściwych i wartościowych komentarzy. Moi drodzy, wszystkie Wasze komentarze jak najbardziej są dla mnie ważne. I powiem szczerze, że bardzo dużo wiedzy daliście mi w tych komentarzach na temat mojego kanału. To jest niezwykle istotne, dlatego że dla twórcy, czyli dla mnie w tym momencie, to jest wiedza bardzo, ale to bardzo ważna, jak jest odbierany ten mój kanał z drugiej strony. Więc moi drodzy, bardzo Wam wszystkim dziękuję za te komentarze, za wskazówki, za rady, za Wasze perspektywy patrzenia na mój kanał, bo to jest dla mnie niezwykle cenne. Natomiast z racji tego, że musiałam wybrać tylko dwie osoby, powtarzam tylko, bo z chęcią wybrałabym więcej, no to dokonałam tej powinności, tak? I teraz Wam powiem jeszcze dodatkowo, że na moim kanale teraz będę starała się robić cyklicznie takie rozdania, czyli tak naprawdę jeszcze nie raz będzie okazja do tego, żeby tutaj, że tak powiem, wziąć udział w takim rozdaniu. Oczywiście każde rozdanie będzie na inny temat, żeby nie było monotonnie, żeby nie było nudno. Natomiast, moi drodzy, cyklicznie teraz takie rozdania dla Was będę robiła. Dobrze, moi drodzy, czyńmy powinność i w tym momencie już powiem Wam, jakie dwie osoby wygrały. Tutaj sobie spojrzę na komórkę, żeby powiedzieć dobrze nazwę tych pań. To są dwie panie, dlatego że z tego, co widziałam, to żaden pan nie brał udziału w naszym tutaj rozdaniu, więc będzie to właśnie ograniczenie do płci żeńskiej, tak? Dobrze, moi drodzy, moi drogie, przepraszam. Jeżeli chodzi o pierwszą osobę, to jest to pani Ewelina Tarchanow, a druga osoba to jest pani Jolanta Mielczarek. Prosiłabym, żeby te dwie panie napisały do mnie na maila oliana777@wp.pl swoje dane adresowe, gdzie mam wysłać właśnie te rzeczy. Ja jeszcze pod filmikiem, który był związany z konkursem, pod Waszymi komentarzami też napiszę, że proszę o adres mailowy, bo nie wiem, czy te panie mnie oglądają teraz, czy nie, więc żeby wszystko było, że tak powiem, zgodne z zasadami. Dobrze, bardzo Wam jeszcze raz dziękuję za to, że brałyście udział w naszym rozdaniu i tak jak mówię, Wasze wszystkie komentarze są dla mnie niezwykle cenne i dlatego będę robiła cyklicznie takie rozdania. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Oliana.